Słuchajcie, wędruję sobie wzdłuż takiej rzeczki i chciałem wam dzisiaj pokazać coś takiego. E, nauczcie się czytać teren. Ja mam taką, taki zmysł wyrobiony, że jak sobie gdzieś którędyś chodzę, coś widzę, to zawsze sobie staram się wyobrazić, do czego by mi się dana rzecz przydała, zwłaszcza w lesie. Tutaj fajny przykład występowania wód gruntowych, które wypływają w tym momencie z ziemi. Lustro wody, rzeka płynie sobie w tamtym miejscu, a tutaj mamy powymywane takie w skarpach zakola. Jak się przyjrzycie, no, na filmie nie będzie tego widać. Ładnie sobie płynie gdzieniegdzie woda, czyli jest wyżej lustra, co nam daje od razu informację, że coś tu się dzieje, tak? Warto zawsze gdzieś zwracać uwagę na różne detale. Ja zawsze tego uczę. Także idę sobie dalej. Tutaj mamy idealny przykład wody, bardzo silny strumień. Zejdziemy sobie. Płynie od strony skarpy do rzeki, także nie da się nie zauważyć, że coś tam się dzieje. Także ruszamy po wodę do picia. Jestem pod samym y, urwiskiem i teraz tak, jeżeli chcielibyście skorzystać z takiej wody, y, przed chwilą wam pokazywałem strumień, picie z niego w tamtym miejscu, no niekoniecznie jest spoko, bo wszędzie tutaj mamy y, błoto, czyli gnijąca ściółka, odchody zwierząt mogą się w tym pojawiać, wszelkiego rodzaju pasożyty. Jeżeli wybieracie takie miejsce, to włazimy jak najbliżej punktu ujęcia. Jeżeli tu mi wypływa z podziemi woda, no to super. Teraz powinienem jak najbardziej to wszystko gdzieś tam wywalić, te gnijące liście, muł, i zaraz wykopiemy dołek. To jest bardzo podobny system, tak jak z indiańską studnią. Ja robię duże, no, obkopuję wszystko z, z boku, żeby mi się później nie obsypywało. Jakiś robal był, larwa. Dobra, i teraz jak mamy coś takiego, to kopiemy dołek. No bo <clears throat> żeby zaczerpnąć wodę, muszę mieć jakąś tam delikatną głębokość. Udrażniamy odpływ. No i teraz pozostaje nam czekać. Za chwilę to się ładnie wszystko oczyści. Także zaraz będzie to widać.
Woda nam się oczyściła. Jeszcze taki dodatkowy element. Ona jest lodowata. Ponadto mając mapę jesteśmy w stanie też się określić. W tamtą stronę naprawdę jest kilkadziesiąt kilometrów lasu, czyli nie ma żadnego przemysłu. Coś, co mogłoby na przykład zaszkodzić wodom gruntowym, przenikać. E, rzeka płynie o, tam z tyłu ode mnie. E, są jakieś wioski, ale nie ma przemysłu, tak? To najważniejsze, to są wody gruntowe, wychodzą z ziemi. E, z rzeki bym się nie napił, bo jednak kilometr stąd już płynie przez wioski. Natomiast tutaj jak najbliżej to już jest spoko. Czapeczkę sobie przekręcamy, bo można zaryć. Parę razy tak zrobiłem, to się nauczyłem. No i pijemy jak jeleń, nie? Pyszna, lodowata. Super znalezisko. A już na pewno w sytuacji survivalowej. Na razie.